Przedstawiam Wam mój kolejny projekt. Jest to Komar 2 z 1968 roku. Po zakupie został wstawiony pod ganek i tam przeczekał kilka ładnych lat na właśnie ten dzień, czyli renowację. Na szczęście na rynku jest dostępnych wiele części, które znacznie ułatwią mi pracę. Zapraszam do pierwszej części renowacji tego kultowego motoroweru. Początek jest zawsze taki sam, czyli rozebranie jednośladu na części pierwsze. Aktualnie skupię się wyłącznie na części lakierniczej, na mechanikę przyjdzie czas później. Jak widać, stan komara nie jest tragiczny, wymaga on sporej ilości pracy, lecz korozja nie spowodowała wielkich strat. Widoczny jest mocny nalot, który powinien poddać się przy piaskowaniu. Zabieram więc komara do piaskowania i widzimy się za chwilę. Po dokładnym oczyszczeniu wszystkich elementów czas na antykorozję. Zanim się do tego zabiorę, chciałbym zabrać Was na jedną zdalną lekcję. Już tłumaczę dlaczego. Przed piaskowaniem powierzchnia stali w powiększeniu jest jak na powyższym rysunku, czyli w miarę prosta, bez większych ostrych krawędzi. Po piaskowaniu struktura stali jest ostra, szorstka i nierówna. Każdy podkład antykorozyjny tworzy warstwę o pewnej grubości. Gdy położymy podkład na stal surową przed piaskowaniem, ułoży się on w miarę równo na naszym elemencie, tworząc odpowiednią grubość zapewniającą ochronę antykorozyjną. W przypadku ostrych fragmentów stali po piaskowaniu podkład wpłynie w niższe partie blachy, zostawiając wystające pagórki stali. W tych miejscach pozostaje więc surowa stal, która nie będzie odizolowana podkładem epoksydowym. Jak wiadomo, kłopoty murowane. Biorę więc papier P120 i szlifuję powierzchnię przed podkładowaniem. Pozbywam się w ten sposób ostrych pagórków stali. Pamiętajmy o częstej zmianie papieru, tępi się on na stali w szybkim tempie. Kolejnym krokiem jest porządne odmuchanie elementów z pyłu po szlifowaniu i piaskowaniu. Później rozkładam elementy w moim warsztacie i biorę się za odtłuszczanie. Powierzchnię po piaskowaniu wbrew pozorom należy odtłuszczać. Na logikę, ścierniwo do piaskowania da się użyć kilkukrotnie po odpowiednim przesianiu. Wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś wcześniej tym ścierniwem piaskował na przykład zaolejoną komorę silnika. Dalej wiadomo. Poświęćmy więc chwilę na porządne odtłuszczenie powierzchni. Nakładam zmywacz na element, daję mu czas na zareagowanie z wszelkimi tłuszczami, a następnie wycieram czyściwem papierowym.
Kolejny krok to aplikacja antykorozji. W moim przypadku jest to podkład epoksydowy Primer 500 z linii Ultra. Mieszam go w proporcji 2 do 1 z utwardzaczem. Następnie dodaję 20% dedykowanego rozcieńczalnika. Podkład aplikuję w dwóch warstwach, docierając do wszelkich zakamarków. Czas odparowania pomiędzy warstwami wynosi 10 minut. Użyłem do tego pistoletu z dyszą 1,7 mm przy ciśnieniu roboczym wynoszącym 2 bary. Po 12 godzinach podkład jest w pełni wyschnięty i gotowy do dalszych prac. Jak widać, elementy są już w podkładzie epoksydowym. Ten podkład zapewni im ochronę antykorozyjną na wiele lat, ponieważ żywice epoksydowe są najlepiej izolującym materiałem, a co za tym idzie antykorozyjnym. W środku planuję dać jakiś delikatny baranek, tak aby zabezpieczyć powierzchnię przed uderzeniami kamieni. Następnym etapem renowacji komarka będzie wypełnienie szpachlówką wszelkich nierówności, miejsc po wżerach, jednak korozja zrobiła swoje. Ten etap szczegółowo omówię w kolejnym odcinku, do którego już teraz zapraszam. Będę na bieżąco informował Was o postępach prac. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że byliście ze mną. Zachęcam do lajkowania, do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. Trzymajcie się. Cześć!